Sławomir Mentzen, kandydat na prezydenta RP. Jak wygląda jego dieta i styl życia? Tego dowiemy się w tym odcinku. Jednak zanim przejdziemy do kwestii jedzenia, szybki kontekst. Sławomir Mentzen, ekonomista, doradca podatkowy i polityk, lider partii Nowa Nadzieja, jeden z najgłośniejszych głosów Konfederacji, znany z libertariańskich poglądów sprzeciwu wobec nadmiernej regulacji i umiłowania wolności, więc także tej na talerzu.
Nienawiść do podatków, tak zostałem wychowany.
Raczej nie znajdziecie u Mentzena sałatek z rukolą ani smoothie z jarmużu. Ten polityk, podobnie jak jego ideologia, wybiera prosto: mięso, konkret i tradycja. Mentzen nie ukrywa, że lubi porządnie zjeść. Na jego mediach społecznościowych znajdziemy zdjęcia burgerów, steków i typowo męskich dań. W cudzysłowie oczywiście. Duże porcje, dużo białka, dużo tłuszczu. Tak naprawdę dla niego jedzenie to nie moda, lecz wybór wolności. Niejednokrotnie kpił z trendów takich jak weganizm,
Co ty, Damian, jesteś?
fit produkty czy ekożywność z dopiskiem bio. Jak sam mówi, nie potrzebuję dietetyka, potrzebuję porządnego obiadu. Według dostępnych źródeł i jego własnych wpisów Mentzen preferuje kuchnię klasyczną, polską i amerykańską. Przykładowe dania, które pojawiają się w jego social mediach. Burger wołowy z serem i boczkiem, stek z frytkami i warzywami, żurek z jajkiem i kiełbasą, kawałki kurczaka z grilla, kawa czarna, gorąca i mocna, bez żadnego latte czy mlek sojowych albo owsianych. Można również propagandowo powiedzieć: zero hipsterstwa, maksimum kalorii.
Przy czym tak jak mówię, no.
Widzę dużo mięsa, czyli nie jesteś
Fiu, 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 fiu. Ekstra.
Dobra, wiemy, że lubi zjeść, ale co z alkoholem? Ciekawostką jest to, że Mentzen prowadzi sam swój browar rzemieślniczy. Nazywa się Browar Mentzen, tak. To takie analogiczne.
Oh my God! Wow!
Lecz tak naprawdę to nie tylko jego biznes, a tak naprawdę część jego osobistego wizerunku. No bo który polityk sprzedaje alkohol? No, bo Palikot. Sprzedaje tam nie tylko swoje piwa, ale dużą ilość mięsnych zakąsek, które oczywiście pozwalają więcej wypić tego szlachetnego trunku. W ofercie posiada wszelakiej maści burgery, frytki z wkładką mięsną i hot dogi. Na eventach wyborczych nawet zdarzało mu się częstować wyborców swoim własnym piwem. Popularność tego piwa rosła równolegle wraz z popularnością Sławomira Mentzena. W social mediach chwali się nowymi wariantami, etykietami i politycznymi hasłami ze mocnymi nutami chmielowymi. Cytując go, zresztą kto powiedział, że polityka nie może smakować jak IPA? Możemy również zauważyć taki trend, że większość prawicowych i centroprawicowych polityków tak naprawdę żywi się w podobny sposób, nawiązując tym do swojej kultury, korzeni, no i dużej ilości mięsa. Również sam Donald J. Trump uwielbia swoje dobrze wysmażone steki oraz wszelakiego rodzaju amerykańskie fast foody. Wracając jednak do Mentzena, to bardzo ważne, ponieważ tak naprawdę jego styl żywienia jest również częścią przekonań politycznych i obie te kwestie synergistycznie się uzupełniają. Mentzen publicznie krytykował przymusowe oznaczania ekologiczne, zakaz reklamy słodyczy i fast foodów, edukację żywieniową w szkołach w wersji proklimatycznej i zachęcanie dzieci do jedzenia tofu. Uważa, że państwo nie powinno ingerować w to, co obiwatel ma na swoim talerzu.
Po części sam powinien wybrać, czy zje jarmuż, czy karkówkę. I tak naprawdę nikt nie powinien mieć w tej kwestii nic do gadania. I powiem wam tak, jakby tam relatywnie ktoś był i się na tym znał i robił to dla dobra obywateli, a nie dla kasy, no to kwestia mogłaby być trochę dyskusyjna, ponieważ edukacja żywieniowa w tym kraju no raczej nie istnieje, więc tak naprawdę skoro oni sami się nie znają, no to lepiej niech nam nie doradzają. No ale jednak żyjecie tu i każdy wie, w jakim państwie żyjemy, no bo minister obrony narodowej to doktor nauk medycznych.
Jedziemy z kurwa, ogarnij się mi się, kurwa, to jest wojna!
Czyli ja po dietetyce mogę być ministrem transportu. Jak coś, to zgłaszam CV. W jego książce Tak trzeba żyć nie brakuje odniesień do codzienności, a w tym również do jedzenia i oto przykładowe cytaty. Ludzie nie potrzebują wszechwiedzącego ministra zdrowia, potrzebują możliwości decydowania za siebie. Jeśli ktoś chce pić kolę i jeść burgery, niech to robi. Jeśli umrze wcześniej, to jego życie. Brzmi brutalnie? Być może, ale konserwatywnie. Jednakże patrząc z logicznej strony, no to plaga otyłości nie wspomoże raczej i tak kulejącego już Funduszu Zdrowia, czyli NFZ-u. Więc jakieś regulacje może nie, ale edukacja powinna być. W przeciwieństwie do polityków, którzy robią sobie zdjęcia ze miską sałaty lub jogurtem zero, Mentzen kreuje się jako prawdziwy chłop.
Jesteś swój chłop.
Czyli ktoś, kto je normalnie, pije piwo i mówi, co myśli. I tak naprawdę dla innych to może być atut, a dla innych znowu kontrowersja. Ale jedno jest pewne, tak naprawdę jego dieta to nie jest tylko kwestia smaku, tylko manifest. Nie jest również tajemnicą, że Mentzen raczej nie promuje aktywności fizycznej typu fit influencerzy. Nie pokazuje się na siłowni, nie opowiada o treningach i cardio, ale zawsze prezentuje się jako osoba zadbana, schludna, z dobrą postawą i energią. Raczej można się domyślić, że dba o zdrowie, ale na własnych zasadach. I raczej poprzez balans i odpoczynek niż aplikację do mierzenia kalorii. Czasem w komentarzach widać pytania typu: jakim cudem on nie ma brzucha?
Gapisz mi się na bebech?
I to chyba dodaje mu takiego politycznego uroku. Lecz tak naprawdę czy Mentzen jest zdrowy? Z punktu widzenia dietetyka może niekoniecznie. Natomiast z punktu widzenia swojego wizerunku i swojej marki idealnie. Dieta tradycyjna, konkretna, ze szklanką piwa w dłoni, która symbolizuje wolność. Dokładnie taką, jaką głosi politycznie. Jednakże nie wiemy, jaka jest jego suplementacja i co jeszcze spożywa oprócz tego, co publikuje w social mediach. A na pewno raczej jest tego sporo. Raczej jest zdrowy i na pewno ma jakiś kontakt ze swoim osobistym lekarzem. Sławomir Mentzen ma zaledwie 38 lat, więc tak naprawdę w tym wieku jakby się nie odżywał, jego ciało i tak da sobie z tym radę i ogarnie to. To byłoby wszystko w tym krótkim odcinku o kandydacie na prezydenta. Zostawcie suba i dajcie lajka oraz napiszcie, kogo byście chcieli widzieć w kolejnym takim odcinku.